Te zdjęcia pochodzą z Jawy, z Indonezji. Byliśmy tam w lutym, marcu 2009 roku, na kilka tygodni przed wyborami. Ceremonia była zorganizowana na specjalną prośbę i opłacona przez kandydata na prezydenta. Nie na prezydenta całej Indonezji, tylko na prezydenta jakiegoś miasta. A ceremonia była odprawiana przez pewną sektę i guru tej sekty uczy swoich wyznawców tego, że mają wykorzystać swoje wewnętrzne siły. Całe nauczanie tej sekty opiera się na naukach gwardii sułtana Yogyakarty. Tak naprawdę zainteresowały nas dwie rzeczy w tej ceremonii. Z jednej strony to, że polityk przychodzi do sekty, aby ta odprawiła rytuały po to, aby ten mógł osiągnąć sukces. Tam wróżono w czasie tej ceremonii, wkładano kartkę na początku pustą do specjalnej wody, w której składane były ofiary, w której zanurzane były rozgrzane pręty metalowe, które najpierw członkowie sekty wkładali sobie do ust, a następnie te rozgrzane wkładali do wody. Do tej wody włożona była kartka pusta i na tej kartce potem miała się pojawić odpowiedź, czy kandydat ma szansę zostać zwycięzcą w wyborach, czy nie. Okazało się, że ma szansę. Ale zainteresowały nas tam dwie rzeczy. Z jednej strony zainteresowała nas sama idea właśnie tego, że polityk idzie do takiej sekty. Z drugiej strony zainteresowało nas to, czego uczyła ta sekta i czego uczył przywódca tej sekty, czyli techniki stania się naprawdę liderem, wojownikiem. I tutaj dochodzimy do najważniejszej części. Kim jest lider? Kiedyś ludzie mieli autorytety, kiedyś liderów było dużo. Czy liderem można się nauczyć, żeby zostać liderem, czy liderem trzeba się urodzić? Amerykanie, którzy robią fascynujące badania, zrobili kiedyś badania, pytając ludzi i robiąc testy, żeby ci określili cechy charyzmatycznego lidera. Okazało się, że jednymi z najważniejszych rzeczy to była umiejętność słuchania, chodzenie tak jakby człowiek wiedział, dokąd idzie, uśmiech, mądry wyraz twarzy i poczucie, że ów lider dobrze się czuje w swojej skórze. Badani nie twierdzili, że lider musi znać się na tym, czym się zajmuje, że lider nie musi być właśnie fachowcem, że lider nie musi być nawet mądry, wystarczy, żeby mądrze wyglądał. Można więc nauczyć się charyzmy. Można więc nauczyć się bycia liderem. Co do tego jest potrzebne? Potrzebne jest to, co pokazywali członkowie tej sekty. Doskonała umiejętność kontroli własnego ciała. Umiejętność kontroli stresu, umiejętność kontroli emocji i kierowanie owymi emocjami. Jedną z najważniejszych rzeczy dla lidera jest umiejętność właśnie powściągania emocji i osiągania dzięki temu takiego efektu, jaki chce. Może się wydawać, że nie jest to istotne, ale trudno jest podejmować ważne decyzje, kiedy człowiek jest rozedrgany albo przerażony. Co należy zrobić, żeby nauczyć się kontrolować własne emocje? Dobrze jest pracować z tym, co mamy, z własnym ciałem. Co się dzieje w momencie, kiedy zaczynamy się stresować? W momencie, kiedy się stresujemy, spina nam się organizm w kilku miejscach. Na ramionach, na kolanach, na zewnętrznych częściach stóp. Organizm się ściska, żołądek się ściska. Dlaczego? Dlatego, że idzie informacja do mózgu mówiąca o zagrożeniu i reagujemy w ten sposób tak naprawdę od początku, kiedy zeszliśmy z drzewa. Co więc zrobimy, jeżeli zaczniemy w momencie stresu, napięcia, odpuszczać napięcia i stres w swoim ciele, pójdzie bardzo prosta informacja do mózgu wtedy. Ta informacja będzie mówiła o tym, że nie ma zagrożenia, ponieważ ciało jest zrelaksowane, a nasze ciało jest zrelaksowane, kiedy nie ma zagrożenia, kiedy nie ma stresu. Są oczywiście tysiące innych sposobów na zajmowanie się swoim ciałem i na odstresowywanie się. Ale jedna z podstawowych cech lidera, prawdziwego lidera, to jest właśnie umiejętność kontroli emocji. Druga rzecz, która jest związana z liderem i o której mówili badani, to jest to, żeby wiedział, dokąd idzie. Pamiętajcie, nieważne jest, że lider nie wie, dokąd idzie. Ważne jest, żeby wyglądał jak ten, który wie, dokąd idzie. Można popatrzeć na naszych polityków, można popatrzeć na szefów korporacji, na milionerów. Zobaczycie, że większość z nich, ci, którzy osiągają sukces, wyglądają tak, jakby dokładnie wiedzieli, gdzie idą. Kolejna rzecz związana właśnie z byciem liderem to umiejętność słuchania. Kim dla nas jest przyjaciel? Przyjaciel jest dla nas tą osobą, która potrafi nas wysłuchać, kiedy mamy problem. Prawdziwy lider powinien sprawiać wrażenie, że jest osobą, dla której nasze problemy są istotne i która stara się rozwiązać nasze problemy. Nawet tylko przez słuchanie. Kot właśnie przeszedł. Kolejną rzeczą, i właściwie ostatnią rzeczą, o której chcę powiedzieć, związaną z byciem liderem, jest dobre czucie się we własnej skórze. Co to oznacza? To oznacza, że dobry lider, prawdziwy lider, charyzmatyczny człowiek, który swoim działaniem zmienia świat, wie dokładnie, kim jest, wie, jakie ma wady i jakie zalety. I wie, co z tymi wadami i zaletami może zrobić. Proszę pamiętać o tym, że nasze wady nie zawsze są wadami. W niektórych sytuacjach to, że ktoś jest roztrzepany i zajmuje się tysiącem rzeczy, jest chaotyczny, może być wadą w momencie, kiedy mamy zamiar zostać księgowym. Ale w momencie, kiedy mamy zamiar zajmować się rzeczami artystycznymi, związanymi z twórczością, nasza umiejętność wielotorowego myślenia i życia w swego rodzaju chaosie i poszukiwanie inspiracji jest zaletą.
Jeżeli chcecie być liderami, zastanówcie się, jakie macie wady i zastanówcie się, jak te wady przerobić na swoje zalety. Ponieważ nie zawsze warto pracować nad zaletami, bo pracujemy nad nimi od momentu, kiedy ktoś powiedział lub sami stwierdziliśmy, że się na tym znamy. Najczęściej swoje wady spychamy, a nie chodzi o to, żeby je spychać. Chodzi o to, żeby z nich uczynić swoją mocną stronę. Dziękuję.